Wiersze z cyklu Żołnierz nieznany. Dowódca. Zerwali mi z ramion dystynkcję. Wokół zasypiał bitewny ruch. Słuchajcie buntu mojego. Ja wiem, ja wiem, że jestem stary. Znam gorycz porażki. A oni wciąż bili i bili. Łzy wytrysły mi z oczu, naprężyły się żyły, a oni wciąż bili i bili, aż zdarli mi z głowy skórę i stałem się siny jak trup. A oni wciąż bili i bili. Widziałem go. Stał pokorny w cieniu śmierci. A oni wciąż bili i bili. Rzekł: nakazuję ci, wstań, ja jestem życiem umarłych. Wstałem. Twarz, oczy i ręce ociekały mi krwią. Dezerter. Gdy postawili mnie przed sąd wojskowy, tłumaczyłem im, że chodzi o miłość, by grzech swój pomniejszyć. Do diabła z malarzem z berlińskiej pracowni, gdy udręka pusty żołądek zaciska. Ja chcę do ciebie, do wolności, do domu. Kneblem zatkali mi usta, czarną chustą zawiązali oczy. A teraz nic nie pamiętam, tylko ty szepczesz tęsknoty.